Ohayo, z tej strony Kirito, a to pierwszy odcinek z naszej nowej serii Zagrajmy w
Resident Evil.
Dokładnie tak, Resident Evil. Otóż jest to HD Remaster, dlatego że no, sądzę, że będzie wam się go lepiej oglądać niż oryginał. Ale powiem tak, dlaczego akurat ta gra i dlaczego akurat pierwsza część? Może właśnie zacznijmy od takich podstaw. Otóż zdecydowałem się na Resident Evil 1 z racji tego, że nieuniknione, że w przyszłości nagram kolejne części. Bo początkowo myślałem o siódemce, ale stwierdziłem, że fajniej będzie chodzić tak chronologicznie. Mimo że jakichś tam powiązań nie ma, chyba że mówimy o części od siódmej i ósmej, ale to mniejsza. Na nie też przyjdzie czas, jak już będzie <laughs> odpowiedni czas, że się tak wyrażę. Ale dobrze. Tutaj, otóż w tej serii zachodzi jedna wielka zmiana. Już nie będę służył za lektora, tylko będę wam przedstawiał tak jakby skróconą fabułę, a to na przykład przed cutscenką, a to po cutscence. Myślę, że tym razem akurat jeszcze przed wyjątkowo. Z racji tego, że no wolę, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co chodzi w cutscence. A dlaczego nie będę robił za lektora? No to już będzie tu masa tekstu w tej grze, to po pierwsze. A po drugie, sądzę, że język jest raczej tak skonstruowany, że każdy będzie wiedział, o co chodzi. Jeżeli by nie za bardzo z tego, co widać na ekranie, to mam nadzieję, że chociaż z mojego tłumaczenia. No ale dobrze, zanim jeszcze przejdziemy do gry właściwej i opowiem wam trochę więcej o Resident Evil, no to może przejdźmy do fabuły. A więc akcja gry rozpoczyna się 24 lipca 1998 roku. Sekcja Bravo Star, tak wiecie, tak jakby specjalna jednostka oddziału w Raccoon City do zadań specjalnych, została wysłana w góry Arklay na przedmieściach miasta, by zbadać przyczynę serii niewyjaśnionych morderstw, które miały miejsce w tamtym rejonie. Jednak w dziwnych okolicznościach zaginęła. Do akcji poszukiwawczej wysłana została druga część oddziału, Alpha Team. Na miejscu w pobliżu lasu znajdują szczątki śmigłowca Bravo oraz odciętą ludzką rękę. Podczas eksploracji terenu zostają zaatakowani przez watachę zmutowanych psów, takie nazwijmy może. Pilot oddziału, Brad, panikuje i odlatuje w pośpiechu, zostawiając swoich kolegów. W wyniku ataku jeden z członków oddziału, Joseph, ponosi śmierć na miejscu, a pozostali ratują się ucieczką. No i co będzie się działo dalej, no to już zobaczycie w cutscence. Bo to jest tak jakby, wiecie, większość tego, co się będzie tam działo. Ale dobrze, ja już może nie będę przedłużał. Przejdźmy już do samej gry. To jest trochę inaczej niż w normalnych grach, bo wiecie, normalnie to jest, że jest easy, medium i hard. Tutaj jest inaczej. Tutaj właśnie pierwszy poziom jest najtrudniejszy, a trzeci najłatwiejszy. Ale ja myślę, że pojadę sobie po prostu na normalu. I też tutaj jest taka zmiana, że możemy sobie wybrać, kim chcemy kierować. Czy chcemy Chrisem Redfieldem, czy Jill Valentine. Otóż najlepiej jest zacząć od Jill, ponieważ, że tak powiem, w oryginalnym Resident Evil, i to dodatkowo Oil, żeby się to nie pomylić, w wersji japońskiej Nie jestem do końca pewien, ale tak po prostu powiem, że chyba w wersji japońskiej było tak, że Jill była oznaczona jako poziom easy, a Chris jako poziom hard. Dlatego ja sobie wolę powiedzieć na początku jako Jill. Oczywiście Chrisa też przejdziemy, ale to w swoim czasie. Jak już nauczymy się niejako postaw gry jako Jill. I żeby być innym od reszty let's play, u mnie Jill będzie wyglądała trochę inaczej, ponieważ będzie wyglądała w ten sposób. Ale dobrze, ja już nie przedłużam, zaczynamy.
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
Chris, you haven't found it yet?
No, not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
And now for a special news update. The bizarre murders in our city continue to escalate.
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people.
Reports have just come in that a group of friends camping the forest have been killed.
Victims were apparently eaten. The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact.
Look, Chris!
Bravo team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare.
Come on! Hey! Brad! Where the hell's he going? Chris, this way. Damn it! Make for that mansion!
There are only 3 STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is.
What is this place?
Not quite your ordinary house, that's for sure.
Hey, Wesker, where's Chris?
Jill, no! You don't want to go back out there.
But we've got to find...
What was that?
Chris?
No!
Jill, go and investigate.
I'm going with her. Chris and I go back a long way.
All right. You two go. I'll secure this area.
Stay sharp. A dining room.
I w taki oto sposób przechodzimy już do właściwej rozgrywki. Jako że już powiedziałem wam mniej więcej, co było początkowej cutscence na początku, no to nie będę się znowu na tym rozwodził. Otóż, jak widzieliście, język jest dosyć prosty, więc raczej nikt nie będzie miał problemu z tłumaczeniem sobie tego. Oczywiście teraz, wiecie, teraz mamy za zadanie przeszukać trochę tą rezydencję. Teraz ja oczywiście wezmę to. Bo w tych częściach jeszcze figuruje ten taki trochę system, który mi się nie podoba, czyli że żeby zapisać grę potrzebujemy, wiecie, tych takich, o, poza maszyną do pisania to jeszcze tego całego atramentu jakby.
I think you'd better take a look at this.
What is it?
Blood. Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this. Let's just hope it's not Chris's.
Jak widzieliście, Barry to jest na nas krew i no miejmy nadzieję, że to nie jest krew Chrisa, którego musieliśmy zostawić trochę za nami. Jak widzieliście. Otóż do rezydencji zostało się tylko my, czyli Jill Valentine, Barry i jeszcze Wesker, który no kazano nam aktualnie przeszukać jadalnię. Powiem, że nawet tej odnowionej wersji ta scena robi trochę wrażenie, muszę przyznać. Wiecie, oczywiście mógłbym z nim walczyć, ale że nie chce mi się tracić naboi, no to odpalmy niejako dodatkową cutscenkę.
Barry!
What is it?
Look out! It's a monster!
Let me take care of it! What the hell is this thing?
I found Kenneth killed by this thing. Let's report this to Wesker.
No jak słyszeliście, może mogliśmy się teraz dowiedzieć, że Kenneth został zabity przez to coś. Aha. Jeżeli słyszeliście ten dźwięk, to jak wiecie, zombiaki w innych seriach Resident Evil tak jakby rozpuszczają się w ziemię. Ten tam się nie rozpuścił i ten czas, jaki słyszeliście, no to może oznaczać, że on jeszcze nie do końca jest martwy. On mógł sobie wstać i gdzieś indziej pójść.
Wesker! Jill, help me look for him. Let's not leave this hall.
Good idea.
No i musimy teraz poszukać Weskera, który gdzieś się zapuścił. I szczerze, no nie wróżę to dobrze z racji tego, że wiecie jak to jest w horrorach, nigdy nie należy się rozdzielać niejako. Oczywiście najlepiej tutaj pozostać póki co. Dlatego, że no nie wiem, czy go nie ma nigdzie tutaj, czy wiecie, czy na piętrze, czy gdzieś w tym rodzaju.
Ogólnie to ktoś może zapytać, czemu akurat, wiecie, czemu akurat wybrałem grę na padzie w tą grę i dlaczego akurat... To czemu akurat ta część? W sensie, dlaczego akurat wybrałem jedynkę, to już mówiłem, ale...
Barry.
Any luck, Jill?
No, nothing. What's going on around here? I can't figure it out.
Same here.
Chris, and now Wesker.
There's not much we can do. We can search for him separately. I'll investigate the dining room again.
Okay, then I'll try the door on the other side.
<sighs> This mansion is gigantic. We could easily get lost. Let's start from the first floor.
Okay.
Oh! I almost forgot. It's a lockpick. You'd make better use of it.
No, dostaliśmy trochę... Wiecie, to niby jest scyzoryk, ale w kasecie było powiedziane, że to jest ten, że to jest wytrych, więc uznajmy, że to jest po prostu wytrych.
Thanks. I may need it.
Listen, if something happens, let's meet up in this hall. Got it?
Okay.
Ale dobrze. Tak też trochę jedynkę wybrałem z racji tego, że może wam się ją zabawnie oglądać z racji tego, że to jest trochę inny styl sterowania niż w innych częściach Resident Evil. Jak widzicie, tutaj mamy taki kąt kamery z pokoju. To inny niż w Devil May Cry, ale podobny. Aczkolwiek tam było to trochę <laughs> prostsze. Ja to sobie może już powiem coś, co może nam się bardzo przydać. I powiem wam tak, możecie się nawet często śmiać, jak ja będę w to grał, z racji tego, że ja w Resident Evil 1 trochę grałem. Nie przeszedłem całej i mój obecny czas w tej grze może wynosić nawet nie więcej niż 2 godziny. Mimo że fanem Residenta jestem od dawna, ale zwykle po prostu niejako go bardziej oglądałem niż sam grałem. Więc taka seria może być dla was w sumie ciekawym widowiskiem z racji tego, że ja się może mogę w tej grze gubić, ginąć i tak dalej, a wy możecie czerpać z tego fun z racji tego, wiecie, jak nie potrafię bardzo w tą grę grać. Okej, oczywiście, że wezmę sobie nożyk. A, i tutaj mamy cały samouczek, jak się posługiwać tym. Tylko że ja akurat w opcjach zaznaczyłem, że wolę mieć to ustawione, żeby automatycznie Jill używała niejako ten, niejako nożyka. A właśnie.
Ah!
Spróbuję go wyminąć. No i dupa. Wiecie, on jeszcze nie pada. Widzicie? I to tak można zrobić coś takiego. O kurde! Dobra, bo ja może już nie będę próbował w niego strzelać. Bo chciałem go zabić, ale widzę, że mogę na to zmarnować trochę więcej amunicji niż bym chciał. Dlatego ja go sobie już tutaj zostawię. To miejsce chyba mamy już w pełni, wiecie, obczajone. Więc niech on tam się męczy. Ja tu wolę, wiecie, ja tu wolę gdzieś indziej iść. Szczególnie, że wiecie, no jak widzicie, amunicji mam mało, bo tylko 12 naboi. Trochę mnie to dziwi, no bo wiecie, misja ratunkowa, wiecie, nie wiadomo co się dzieje. Jakby powiedziałem w cutscence, sprawców jest około 10, a każdy z nich ma tylko 15 naboi, nie? To jest trochę dziwne, mimo wszystko. I to taka rada dla was. Czekajcie. O, i dostajemy tutaj jakiś film, który należy do Kennetha. Ale potrzebujemy magnetowidu, żeby otworzyć tą kasetę VHS. Jeszcze dostajemy tutaj wiadomość, że jego gardło prawdopodobnie tego Kennetha jest rozszarpane. I może trochę powiem wam, jak to u mnie jest z serią Resident Evil, bo jak już mówiłem, no fanem jestem od dawna, ale w sumie nigdy nie mówiłem, jak to u mnie wygląda ta przygoda z tą serią. Otóż ja zacząłem trochę późno, ponieważ zacząłem grać od części szóstej. Oczywiście w część 0 trochę grałem. Z naciskiem na trochę. Oczywiście. Wiecie, opłaca się ich dwa razy przeszukać, bo na przykład za pierwszym razem mogą być jakieś szczegóły, a za drugim można znaleźć jakąś amunicję albo coś. To są oczywiście roślinki, które służą nam za apteczkę, więc warto mieć już ich jakąś ilość zachowaną. Jak macie dwie roślinki, no to polecam robić takie coś. O właśnie. I macie ten, i macie czymś, czym można się bardzo porządnie wyleczyć.
Ale tak jak mówiłem, fanem jestem Resident Evila, tylko że wiecie, ktoś może powiedzieć, że jaki to fan zaczyna od szóstej części. No, chodzi o to, że w 0 i 1 trochę grałem, tylko że jak już mówiłem, tutaj jest trochę inny system. Trochę inny system, który myślałem, że jak zacznę grać te późniejsze części, to później się przyzwyczaję bardziej do tych starych, co oczywiście jak patrzę z perspektywy czasu to było głupie, no ale wiecie, nie byłem wtedy doświadczony w tego typu grach, w sumie dalej nie jestem aż tak, jakbym momentami chciał. Ale to już szczegół. Dobra, to jego sobie wyminę. Ach, powiem wam, że trochę ciarki przechodzą, jak się słyszy to takie. Wiecie, nie wiecie, czy za chwilę się po prostu mu nie odwiedzi i się na was nie rzuci, nie? Dobra. Co tutaj mamy? Zamknięte. A tutaj? Otwarte. <laughs> Znaczy teraz otwarte, bo użyliśmy tego wytrycha. To jest scyzorykiem. Aha. Widzę tutaj... Mamy tutaj pana. Ogólnie to powiem wam, że w jedynkę nie grałem jakoś bardzo długo, dlatego też, no, mówię, możecie się śmiać z tego, jak ja gram z racji tego, że ja w jedynkę grałem nie więcej chyba niż 2 godziny. Tak, wiecie, w sensie przed nagrywaniem. Mówię, jakoś nigdy tej gry nie ukończyłem i mówię, po prostu chciałem się bardziej, wiecie, nastawić na tą część z racji tego, że chciałem najpierw przejść te późniejsze. Myślałem, że to będzie jakieś dobre przyzwyczajenie. No ale nie wyszło tak, jak chciałem. No to dlatego teraz nadrabiam zaległości w formie gameplaya. Przez co mam tak jakby drugą serię, w której za bardzo nie wiem, jak przejść do końca gry. No ale całkiem sporo oglądałem i mam nadzieję, że tym razem to pomoże tak samo jak w Tomb Raiderze. Dobrze, czekam, aż on się odsunie od tych drzwi. Na razie. <laughs> Oczywiście, wiecie, to jest pierwszy odcinek, więc jeżeli nagłośnienie nie będzie, wiecie, tak jakby ok i tak dalej, no to wybaczcie, ale będę na tym pracował po prostu już tak bardziej od drugiego odcinka, bo będę widział na YouTubie, jak to sprawa mniej więcej z tym wygląda. Ale dobrze. <clears throat> To jeszcze może pójdę tutaj. Bo pamiętam, że tutaj jeszcze było takie fajne zejście, do którego chciałbym się dostać. O właśnie, tutaj były te drzwi. Otwarte?
Nie wiem, czy chcę się dowiedzieć, co tam jest. There are octagonal incidental on the right and left of the door. A, są jakieś oznaczenia chyba. Chociaż nie powiem, ten taki jęk nie był za bardzo przekonywujący, żeby się dowiedzieć, co tam jest. Ja może się skieruję tutaj. To ja dobrze pamiętam, można było sobie sprawdzić nie to. Można było sobie sprawdzić tą strzałę. O właśnie. Tutaj czasami właśnie jak sprawdzimy sobie takie rzeczy, to można o właśnie się dowiedzieć, że część z nich może nam posłużyć za coś. I na przykład teraz możemy sobie użyć tego. I w ten sposób dostajemy się do podziemi. Wiecie, tutaj oczywiście nie zdziwicie się, jeżeli będziemy 500 razy wracać do jednego pomieszczenia i będziemy za każdym razem odkrywać coś nowego, bo tak ta gra jest skonstruowana. O, tutaj jest coś ciekawego. Statua z dziurą. Wygląda, że oczy... Czekajcie, co? A, ma dziury tam, gdzie oczy powinny być. O. Książka. Czy chcesz wziąć książkę klątw? No oczywiście. Co złego może się stać, nie? A. To może sobie ją sprawdźmy. A właśnie. Tak. Chcę uzyskać klucz. Książka klątw. Cztery maski. Maska, która nie mówi źle. Maska, która... A, maska, która nie mówi o źle. Maska, która nie czuje zła. Maska, która nie widzi zła. I maska, która nie może mówić, czuć oraz widzieć zła. Kiedy cztery znajdą się na swoich miejscach, zło się obudzi. Okej, czyli jeżeli dobrze mam rozumieć, to musimy zdobyć jakieś cztery maski, które umieścimy na każdej z tych statuł.
Przynajmniej tak to rozumiem. Oczywiście wiecie, ja się nie obrażę, jeżeli na przykład będziecie chcieli mi powiedzieć jakieś tam porady w Residencie i tak dalej, na przykład jeżeli coś gdzieś pominąłem i tak dalej. Bo ja szczerze wręcz bym był zadowolony, jeżeli byście takie coś zrobili. Bo wiecie, no fajnie było, jakbyśmy mogli się trochę też zintegrować w komentarzach na przykład na temat tej serii. Wiecie, powiedzielibyście, co wam się podoba, co chcielibyście na przykład usłyszeć na odcinkach o tej grze i tak dalej. Bo ja bardzo chętnie. Szczególnie, że jak mówię, no bliższe są mi te późniejsze części. W sensie szóstka, siódemka. Bo piątkę grałem, ale trochę, czwórkę tak samo. 0 i 1 też grałem, ale też trochę. Ale dwójkę, wprawdzie remaster, ale dwójkę przeszedłem. Więc o to możecie być spokojni. Ale dobrze, ja myślę, że skoro to jest taki wprowadzający niejako odcinek do serii, to myślę, że sobie tutaj zakończymy. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach, jak chcecie, żeby ta seria była prowadzona, czy tak jak do teraz, czyli że będę wam po prostu spłycał fabułę. Tymi zapisami się nie przejmujcie, bo to jest właśnie to, co mówiłem, że testowałem sobie grę oraz te moje próby zagrania w to. Ale dobrze. Ja myślę, że w tym miejscu będę kończył, a więc serdeczna arigato za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, żebym dotarł do większej ilości osób oraz zostawić komentarza po prostu, czy wam się taka seria podoba, czy nie. Oczywiście, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, możesz zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. A już nie przedłużam, żegnam się z wami Kirito, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!